E, Jeszcze raz ponownie witam Państwa. Przechodzę do mojego wystąpienia a propos podsumowania wykonania budżetu w roku dwa tysiące dziewiątym. Jak wspomniałem, to był budżet i rok trudny ze względu na kryzys gospodarczy. Taki rok weryfikuje jakość zarządzania, weryfikuje nasze plany, pomysły i trzeba sprawdzić, jak to wyglądało w tym roku. Bym powiedział, jak to się sprawdziło w roku ubiegłym, nasze pomysły, plany, wykonanie. Proszę Państwa, kluczem do analizy tego, jak zachowywało się miasto w czasach kryzysu, są te dane. Dane prezentują plan pierwotny budżetu i plan ostateczny. Jak Państwo doskonale wszyscy radni wiedzą, uchwalamy budżet pierwotny, w ciągu roku są wprowadzane liczne zmiany. Wykonanie budżetu w wersji oficjalnej, takie jakie macie w sprawozdaniu finansowym, odnosi się do planu ostatecznego. Przepraszam, bo ja słyszę taki straszny szum. Jeżeli Państwo nie są zainteresowani, to ja bym prosił o... Bo ja będę mówił o bardzo, bardzo trudnych rzeczach i bym powiedział, bez koncentracji to w ogóle nie da się dobrze tego zaabsorbować. Jak Państwo zwrócą uwagę, sytuacja zmiany budżetu w miastach w ciągu roku były takie, że w roku kryzysu zwiększyliśmy wydatki bieżące w stosunku do planu pierwotnego. Wydatki bieżące zwiększyliśmy, natomiast bardzo, bardzo znacznie ścięliśmy wydatki majątkowe o ponad siedemset milionów. Jeśli chodzi o rok kryzysu, bardziej naturalnym zachowaniem wydaje się, powiedział, jak najbardziej ograniczamy wydatki bieżące, żeby mieć pieniądze na inwestycje. Tutaj efekt był taki, że przede wszystkim ścinaliśmy inwestycje. Co my ścinaliśmy? Przypomnijmy sobie, powiedział, to są głównie ścięcia, powiedział, z września tego roku. Obwodnica Śródmiejska, odcinek pierwszy odcinek Praski. Trasa tysiąclecia, trasa Świętokrzyska, powiedział, tam fragment został, ale większość została wycięta. System sterowania ruchem, drugi etap. Przebudowa ulicy Świętego Wincentego, most ulicy Krasińskiego, przebudowa Marynarskiej, budowa drugiej jezdni ulicy Wołoskiej. No niestety z obwodnicą śródmiejską, sztandarowym planem, myślę, wszystkich władz miasta musieliśmy się rozstać. Pytanie brzmi, na ile były to słuszne posunięcia? We wszystkich wystąpieniach do tej pory podstawowa była teza taka, że jeżeli ścinaliśmy wydatki majątkowe, to musieliśmy to zrobić. Ja chciałbym udowodnić, że to jest nieprawda. Najpierw przyjrzyjmy się, jak wyglądało zarządzanie wydatkami majątkowymi na tle Warszawy, na tle innych miast w Polsce. Wziąłem tutaj dla porównania sześć największych miast, myślę, że no, wybór jest dosyć taki naturalny. Jak Państwo zwrócą uwagę, jeśli chodzi o ścinanie wydatków majątkowych, Warszawa była tutaj liderem łącznie z Wrocławiem i Poznaniem. Inne miasta ścinały te wydatki majątkowe mniej.
Ten fakt sam z siebie jeszcze niewiele nam mówi, że Warszawa najbardziej ścięła wydatki. Pytanie brzmi, czy musiała ściąć te wydatki? I to jest, bym powiedział, najbardziej ciekawa kwestia. Państwo zwrócą uwagę na ten slajd, on jest bardzo, bardzo istotny. Niebieska linia to to, co było poprzednio, znaczy powiedział, cięcia wydatków inwestycyjnych. Czerwona linia, na ile realnie spadły dochody w stosunku do planu pierwotnego. W stosunku do planu pierwotnego. Dochody miasta stołecznego Warszawy w stosunku do planu pierwotnego spadły o osiemdziesiąt cztery miliony. Wydatki inwestycyjne ścięliśmy o ponad siedemset milionów. Jak Państwo zwrócą uwagę, jeśli chodzi o spadek dochodów w stosunku do planu pierwotnego, przy czym to są dane oczywiście, odnosimy się do planu, planu pierwotnego wszystkich miast, nie tylko Warszawy, żeby tutaj nie było nieporozumień, że tylko mówimy tutaj o Warszawie, to Warszawa miała stosunkowo najmniejszy spadek dochodów łącznie z Łodzią. Pozostałe miasta były, można tak w cudzysłowie powiedzieć, bardziej poszkodowane. Zobaczmy, jak to wygląda. Warszawa ścięła najbardziej wydatki majątkowe, a jednocześnie, jeśli chodzi o dochody, była stosunkowo najmniej poszkodowana. Jest to kluczowe do zrozumienia tego, co się stało w roku ubiegłym. Ścięliśmy wydatki, chociaż ze względu na spadek dochodów nie musieliśmy tego robić. Może jeszcze troszeczkę inne zobrazowanie tego faktu. Na każdą złotówkę spadku realnego dochodu Warszawa ścięła osiem złotych czterdzieści dwa grosze z wydatków majątkowych. Następne miasto w tej kategorii to Łódź, ścięła dwa trzydzieści sześć. Państwo zobaczą, jak są to ogromne dysproporcje. To jest klucz do zrozumienia to, co się stało w zeszłym roku. Do zrozumienia, czy to zarządzanie w czasach kryzysów było dobre, czy może trochę gorsze. Mam nadzieję, że te dane przemawiają do Państwa wyobraźni. Są to dane konkretne. Mam nadzieję, że jest to konkretny dowód. Czyli teza, mam nadzieję, w ten sposób udowodniona jest taka, że tak ogromne cięcia inwestycyjne nie były powodowane spadkiem realnych dochodów miasta, bo ten spadek realnych dochodów miasta w stosunku do planu pierwotnego był mniej więcej osiemdziesiąt cztery miliony. Przypominam, spadki inwestycji ponad siedemset milionów. Zatem o ile nie było powodem to, że Warszawa miała bardzo, bardzo obniżone dochody, jaka inna mogłaby być przyczyna e, tak ogromnych cięć inwestycyjnych? Tutaj trzeba się rzeczywiście przyjrzeć zadłużeniu miasta stołecznego Warszawy. I ja tutaj zgadzam się ze stwierdzeniami pani prezydent. Prawdą jest, że Warszawa nie jest ogromnie zadłużona, czy bardziej zadłużona w stosunku do innych miast, ale z tego faktu wyciągamy inne wnioski. Na razie spójrzmy, jak zachowywał się, jak miał się zachowywać dług miasta stołecznego Warszawy. Ja tutaj porównałem plany, które były składane z budżetem dwa tysiące dziewiątym, dwa tysiące dziesiątym i plan po lutym, po marcu. Te zmiany nie były jakościowo na tyle duże, żeby to zmieniły tendencję. Państwo zwrócą uwagę, że największe prognozy długu Warszawa miała z planem budżetu na rok dwa tysiące dziewiąty. W sytuacji, kiedy widzieliśmy, że jest kryzys, ale nie wiedzieliśmy, jaki on będzie. Byliśmy trochę, bym powiedział, w takiej sytuacji, że skaczemy na głęboką wodę. Wtedy zakładaliśmy, że praktycznie idziemy na poziomie pięćdziesiąt pięć procent długu przy granicy ustawowej sześćdziesiąt procent. Wraz z kolejnymi danymi, czyli już wiemy, jak ten kryzys wygląda, co my robiliśmy? Zmniejszaliśmy zadłużenie. Jeśli chodzi o plan złożony z rokiem, e, e, złożony przy budżecie roku dwa tysiące dziesiątego, już Państwo widzą tą czerwoną linię, to zadłużenie miało spadać. Kolejne ruchy już w tym roku, przypominam, w lutym o dwieście pięćdziesiąt milionów z nadwyżki, znowu zmniejszyliśmy założenie. Czyli im więcej wiemy, tym bardziej zmniejszamy zadłużenie. Jest to dosyć ciekawa polityka. Jak można sobie wyobrazić, że w sytuacji, kiedy wkraczamy w nieznane, rzeczywiście bardzo dbamy o to zadłużenie. Natomiast jak wkraczaliśmy w nieznane, to zadłużenie było stosunkowo duże planowane. Oczywiście uważam na poziomie bezpiecznym pięćdziesiąt pięć procent przy poziomie zadłużenia sześćdziesiąt procent. Wraz z pojawieniem się nowych informacji my to zadłużenie obniżaliśmy. Ciekawe. Zwróćmy uwagę, jak Warszawa sytuuje się na tle innych miast. Jak mówię, tutaj zgadzam się z panią prezydent. Jeśli chodzi o Warszawa, Warszawę, to zadłużenie Warszawy jest stosunkowo małe. Tutaj mam już ten plan ostatni. Myślę, że inne miasta, bym powiedział, w ten sposób nie zachowywały się, sądząc po, po ich planach. Generalnie większość miast jest lub planuje być bardziej zadłużona od Warszawy. Tutaj troszeczkę inną politykę stosuje Gdańsk, który planuje dosyć też gwałtowne obniżanie zadłużenia. Także to jest jedyny punkt w zasadzie, że z panią prezydent mogę się w pełni zgodzić. Warszawa nie jest zadłużona i tutaj nie widzę jakiegoś specjalnego niebezpieczeństwa. Wręcz można zadać sobie pytanie, czy wykorzystujemy tę szansę. Proszę Państwa, zwróćmy uwagę na jedną bardzo, bardzo ważną rzecz. Tutaj pani prezydent, odniosłem takie wrażenie, wręcz się szczyciła, że my obniżyliśmy deficyt. Ale co to tak na dobrą sprawę oznacza? Mieliśmy większe dochody niż planowaliśmy w planie ostatnim, mieliśmy o wiele mniejsze wydatki majątkowe. Ten poziom tej różnicy obniżenia deficytu to jest na, na poziomie miliard dwieście. Zobaczmy, jak są to ogromne pieniądze. Porównajmy, bym powiedział, chociażby z jednym faktem. Sam koszt obwodnicy śródmiejskiej, którą skrzętnie wyskasowaliśmy, to był osiemset sześćdziesiąt milionów.
To pokazuje skalę straconych szans. Jak dużymi pieniędzmi dysponowaliśmy, bo były i dochody, i możliwości kredytowe, i te obligacje, z których pani prezydent i słusznie jest dumna, a jak wiele mogliśmy jeszcze zrobić, a tego nie zrobiliśmy.